Hej, człowieku, mam do ciebie prośbę. Czy mógłbyś trochę zwolnić? Wiem, że czasem chciałbyś, żebym od razu wszystko rozumiał, żebym bezbłędnie wykonywał polecenia, nie mylił się i nie potrzebował tylu powtórzeń. Ale musisz pamiętać, że nauka wymaga czasu, a ja naprawdę się staram. Nie każde polecenie od razu do mnie trafia. Nie jestem robotem, który od razu zna wszystkie twoje myśli. Czasem muszę sam przemyśleć, czego dokładnie ode mnie chcesz. Twoje emocje wpływają na mnie. Jeśli widzę, że się denerwujesz, zaczynam się stresować i mam jeszcze większy problem ze skupieniem się. Ale jeśli jesteś cierpliwy, czuję się bezpiecznie i mogę spokojnie próbować do skutku. Czasem po prostu potrzebuję więcej prób. To, że dzisiaj coś mi nie wychodzi, nie znaczy, że nie dam rady. Może jutro pójdzie mi lepiej. Twoja cierpliwość to klucz do mojego sukcesu. Kiedy nie naciskasz na mnie i pozwalasz mi uczyć się we własnym tempie, szybciej rozumiem, o co chodzi i jestem bardziej zmotywowany. Wiem, że czasem się spieszysz i chcesz szybkich efektów, ale proszę, daj mi szansę. Cierpliwość to coś, co sprawia, że nauka staje się przyjemnością, a nie stresem. Więc, przyjacielu, jeśli coś mi dziś nie wyjdzie, po prostu weź głęboki oddech, uśmiechnij się do mnie i spróbujmy jeszcze raz. Obiecuję, że się nauczę, tylko potrzebuję twojego wsparcia.